Już za 2 dni walentynki, dlatego dzisiaj podrzucamy Wam prościutkie pomysły dla dwojga właśnie z tej okazji. Zobaczcie.
Pokażę Wam prosty sposób na przygotowanie słodkiego serca dla sympatii z poczuciem humoru. Oglądajcie. Zaczynam od roztopienia 3 tabliczek czekolady deserowej i 3 mlecznej. Gorącą czekoladę wlewam do foremki w kształcie serca na papier do pieczenia. Kiedy zacznie zastygać, nakładam małe czekoladki oraz cukrowe koraliki. Całość pozostawiam do całkowitego zaschnięcia. Takie słodkie serce można podarować z załączoną karteczką i drewnianym młotkiem w zabawnej formie z dopiskiem „Nie łam mi serca”.
Moja babcia zawsze mówiła, że najkrótsza droga do serca mężczyzny wiedzie przez jego żołądek. Dlatego w tym roku upiekę mojemu ukochanemu na walentynki pyszne serduszkowe ciasteczka. Zobaczcie. Do miski wsypuję 250 g mąki, dodaję 130 g masła, kilka kropel ekstraktu waniliowego, 2 jajka, 1/3 łyżeczki proszku do pieczenia i 3/4 szklanki cukru pudru. Zagniatam ciasto. Dzielę je na dwie części. Do jednej dodaję odrobinę różowego barwnika. Obie części ciasta schładzam w lodówce, po czym je rozwałkowuję. W wyciętych kołach jasnego ciasta wycinam serduszko. W tym momencie tworzy się otwór w jasnym ciastku. Te same kształty wycinam w różowym cieście. Otwory w ciastkach uzupełniam naprzemiennie, tak aby w jasnym ciastku było różowe serce, a w różowym jasne serce. Gotowe serduszka piekę 10 minut w temperaturze 180 stopni i gotowe. Takie serduszka prezentują się bardzo oryginalnie. Jestem przekonana, że wywołają uśmiech na twarzy obdarowanego mężczyzny. Poza tym smakują naprawdę wyśmienicie. Koniecznie wypróbujcie ten przepis.
Pokażę Wam pomysł na romantyczne, słodziutkie, a do tego potrójne pancake'i w kształcie serca. Zobaczcie. Do miski wsypuję 2 szklanki mąki, dodaję szczyptę soli, 3 łyżeczki proszku do pieczenia, 4 łyżki cukru i 2 łyżki kakao. Wszystko mieszam. Do osobnego naczynia wbijam 2 jajka, wlewam 80 g roztopionego masła lub oleju oraz dodaję 1,5 szklanki mleka. Całość oczywiście mieszam. Do suchych składników dodaję mokre i mieszam do ich całkowitego połączenia się. Teraz smażę pancake'i tak, aby były złote z obu stron. Kiedy placki nie będą gorące, wycinam z nich kształt serca na zewnątrz oraz w środku według szablonu z kartki, który sobie wcześniej wycięłam.
Pierwsze serce smaruję masłem orzechowym i nakładam pokrojone w plastry owoce. Teraz przykładam kolejny pancake i ponownie nakładam masło oraz owoce. Przykładam ostatni placek i powtarzam czynność, po czym smaruję wierzch bitą śmietaną i nakładam tym razem całe owoce, dodaję czekoladki w kształcie serca i jeszcze inne ozdoby, tu już według uznania. Tak podane pancake'i wyglądają naprawdę romantycznie i bardzo apetycznie. Spokojnie wystarczą dla dwóch osób, a może jeszcze zostaną na później. Pamiętajcie, że dodatki możecie zmieniać według uznania, a masło orzechowe na przykład zamienić na nutellę. Smacznego! Dzisiejsze pomysły zrobicie w kilka chwil, bez specjalnych zdolności kulinarnych i bez konieczności dodawania wymyślnych składników. To propozycje z cyklu Mała rzecz, a cieszy. Życzymy udanych walentynek.